Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj coś, czego na tym kanale jeszcze nie było. Kia EV6 GT, czyli 585 koni, napęd na 4 koła, 740 Nm momentu obrotowego i przyspieszenie od 0 do 100 na poziomie 3,5 sekundy. W kolorze Yacht Blue, wersja GT z dachem panoramicznym i co najfajniejsze, bliźniaka znajdę z szybkim odbiorem. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację, obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Kia EV6 GT, czyli Car of the Year 2022 w wersji GT, czyli 585 koni, napęd na 4 koła, akumulator o pojemności 77,4 kWh i deklarowany zasięg do 424 km, chociaż z doświadczeń użytkowników wiem, że ten zasięg może być sporo większy, sporo zależy od stylu jazdy, od prędkości i od przyspieszeń, czy korzystamy z tej mocy, czy nie korzystamy. 585 koni, 3,5 sekundy do setki i pełna konfiguracja tego samochodu w kolorze Yacht Blue. Wielkie koła, felgi 21 cali, limonkowe zaciski, pełna konfiguracja. Mamy tutaj również system zdalnego wjazdu, wyjazdu z miejsca parkingowego, inteligentne, adaptacyjne reflektory full LED, oczywiście wszystkie systemy hamowania. O, proszę bardzo, rusza. Aktywny tempomat, head-upa. Jedno, czego mu tutaj brakuje, tu chodzi o, myślę, masę pojazdu, głównie o to chodzi, to elektrycznego sterowania fotelami z przodu. Ale za to mamy pełne, prawdziwe kubełkowe fotele. W środku zamsz, po bokach skóra, tutaj ponownie limonkowe wstawki, logo GT. Tak wygląda fotel, który swoją drogą, pomimo tego, że nie ma regulacji podparcia odcinka lędźwiowego, jest mega wygodny. Kierownica skórzana, podgrzewana, tutaj ponownie limonkowy przycisk GT. Tutaj mamy tryby jazdy, a tu mamy tryb GT, czyli pełna moc tego samochodu. Cyfrowe zegary, nawigacja z dostępem do internetu, kamera 360 oczywiście, dwufunkcyjny panel, selektor zmiany biegów, shift by wire, indukcyjna ładowarka. Mnóstwo miejsca z tyłu. Naprawdę. Kanapa albo oparcie z regulacją kąta nachylenia oparcia, podłokietnik, nagłośnienie Meridian, dach panoramiczny albo okno dachowe. Ono jest oczywiście otwierane z elektryczną roletą.
Elektryczna, inteligentna klapa bagażnika, czyli z poziomu komputera można ustawić szybkość otwierania, wysokość otwierania i to, że będzie się automatycznie otwierała po podejściu z kluczykiem. Gniazdo ładowania i to jest coś, co wyróżnia ten samochód, czyli moc ładowania, albo inaczej czas ładowania od 10 do 80% w 18 minut i to jest coś, czego ja doświadczyłem i to naprawdę działa. Oczywiście musi być odpowiednia ładowarka o mocy przynajmniej 240 kW, bo tyle jest w stanie przyjąć ten samochód. Oczywiście wszystko zależy od parametrów, od temperatury baterii. I fotel pasażera, również kubełkowy, również podgrzewany. Ładny. Cena około 400 tysięcy złotych brutto. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, zapraszam do kontaktu 58 552 3636 bliźniaczy, jak również inne kolory dostępne do szybkiego odbioru. Tu jeszcze nie siedzieliśmy, nie zaglądaliśmy. Cyfrowe zegary, obraz z kamer pod lusterkiem jako obraz z martwego pola. Kamera 360. To akurat widok z kamery przedniej. Dwufunkcyjny panel, multimedia albo klimatyzacja, lusterko fotochromatyczne, okno dachowe. Szeroko się otwiera ładnie. I logo, przycisk GT, czyli GT albo My Drive Mode, czyli tryb, który możemy sobie skonfigurować pod własne preferencje. Ładny, prawda? Osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu. Jest kilka sztuk dostępnych do szybkiego odbioru. Między innymi ten kolor jest kolor Moonscape Matte. Chyba jeszcze ładniejszy, ale za to trudniejszy w utrzymaniu. Dlatego zapraszam do kontaktu 58 552 3636. Dobrego dnia, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.